Ciężko mam świry, ale piękny widok. Jesteśmy na Dolinie Drwęcy, tutaj snopki siana. Widok jest po prostu przepiękny, trzykrotny zoom.
To rzucaj tu, ja będę zastachiwał tam.
Przepięknie jest.
No, ale musisz trafiać.
Coś pięknego.
Czekaj, uwaga, idę.
I idziemy zobaczyć, o tu jest widok na naszą wieżę. Idziemy zobaczyć sobie teraz na plażę. To jest troszkę po deszczu. Troszkę napadało, odżyło to wszystko. Jesteśmy na plaży. Jesteśmy na plaży. No i tutaj jest przepięknie. Widok jak ze snów. I tutaj słynne Rubinkowo i plaża. Pozdrawiam.
O no.